Слава Ісу Христу, вітаю вас, браті і сестри. Третя година ночі зараз вам подивиться словом на сьогоднішній день, сьогодні урочист з Матері Божої Бердическої, eh, покровительки України. Вночі, e, в 3 години, тому що ми о четвертій годині виїжджаємо з дітками, завозимо дітей на, на реколекцію до Польщі. Так сталося, що nas zaprosiły tam i parę місcam dały. Jde, midden, harmonic, tam, so we'll no, so you, I jakich my zabrajemy dwa busy, zaweziemy tam, żeby też odpoczęli trochę. I dlatego tak z wami chcę podzielić się słowem. A dzisiaj słowo z Diana z 19 rozdziału. Biele Jezusów Chrystusa stała jego Maty, siostra jego matki, Maria Kleopowa i Maria Magdalena. Obawczy, że matka i ucznia, jaki stał po i którego lubił Jezus, Промова до матері Жінко, ось твій син, коли звернувся до учня, ось твоя мати, від тієї години взяв її учень до себе. Так, В центрі сьогодні е, Пресвята Богородиця, е, цей урочисті, е, яка е, сухняна Богові, і ми можемо від Марії чогось навчитися. А саме чого? Я думаю, що е, те, що в нас. Е, nas zrażaaje to takie pytania zsgo nie. Z Witkicja duże taka tenditna żynka, wrazliwa, garna, o taku Syłu przy pernesty taku Billę. Ona stojępić Chrystą swogo syna. ona baczyła strażdanie Jezusa, żachliwi, rozpiacia, fiznicze i smć. Надивилася на це все, і вона з вірою це все переживає. Звідки має силу? Пригадай собі свої страждання. Кожен з вас пережив певні труднощі, болі, печалі. І пригадай собі, що допомогло тобі пережити цю біль. Як і, як і були... faktory, jakie wpłyną na te, żeby stało lepsze. Ja myślę, że to były mogły być trzy, trzy takie faktory, jeden z trzech przynajmniej. Pierwsze, co była z z Bilatebem, jak się tutaj strażdało, strażdał. W była ludyna, jaka to by rozumiała, jaka to by podtrzymywała, jaka dała tobie poczucie bezpieczeństwa. Може просто крім присутності, що навіть ця людина дала тобі ще слово. Одне це присутня людина, а друге, тобі слово сказала, слово підтримки, воно дуже важливе. І третій фактор це якесь переконання, теж, що ці страждання вони мають якийсь сенс, якийсь смисл в цьому є. E, Jeśli przeanalizujemy te trzy faktory: obecność ludyny, e, siła słowa, wsparcie i rozumienia, że jest sens w tym cierpieniu, to widzimy, że w Słowie Bożym, w dniu Bożego Słowa, jakby te wszystkie faktory były obecne. Słowo Boże to jest obecność Boga wśród e, Ciebie, nawet w Tobie. Słowo stało się tym, że osaliło się między nami. Słowo Bóg jest z nami prysutność. Słowo Boże, ono jest z nami. Ono nam wyjaśnia nasze życie. E, drugi kontekst jakby, to jest syła Słowa. Słowo воно нас підтримує, укріплює, навіть лікує рани наших сердець. В Кризі Мудрості, 16 розділі, читаємо таке слово. Бо ні зілля, ані припарки, при парк, при припарки їх не вилікували. Лише Твоє, Господи, слово, що всіх ісціляє. Не зілля, не різноманітні, там мікстури, лікують тебе. A Słowo Boże. Słowo, podaje nam taką nadzieję, my możemy wтримати vse. I trzeci kontekst: Słowo Boże nadaje sens naszym strażaniom. Pokazuje naszą taką perspektywę. Oczu ja zaraz straждаю, ale po майбуtym w tym jakiś sens. Jaki sam pro siebie rozkazuje. Syn człowieczy będzie wydany w Ruki on One go wbiją, a trzeciego dnia On wskręca. Zobaczcie, jest perspektywa. Będzie wydany w Ruki Ludziei, będzie w wbiją ale to na koniec. Tam jest perspektywa, ale On wskręca. Tak samo znamy, chociaż Ty tu straszny jesteś, chociaż jest trudność, to pamiętaj, będziesz żyty i Maria ma tę perspektywę. Ona czuje co jest ona czuje, jak Bóg promowla niej i ona widzi, że to wszystko ma sens. Ona, Maria, doszła taki stosunkiem ze Słowem Bożym, jakie do werszyny, można powiedzieć wierzchni tych ze Słowem Bożym. Ona rozdumowała i wyrychała Boże Słowo w swojemu sercu. Вона мало силу любити, але мало силу теж страждати. Слово Бога давало Пресвятій Богородиці почуття присутності Бога біля неї. Навіть посеред найбільшої темряви. Слово Боже, коло настоя під Христом, давало їй силу перенести цю біль. Слово Бога. Do pomocy Marii przejść przez strażdania, wszystkie cierpienia, można powiedzieć, że ona niosła największe w dziełach świata bezkrwne młodzienstwo. I to tak, jest takie prawo, które ważne dla nas. Bóg nie potrzebuje, żebyś Ty była silna, żebyś Ty był silny, ale Bóg Потребує, щоб ти довірився або довірився йому, щоб ти поклався на Бога повністю. Сила перенести всі страждання, болі, випробування походи від Бога. Тільки від Него, насправді. І це є найбільша любов. Він дуже радо дає нам цю силу. ale nie z I to, co Jezus mówi, że musimy być ubogimi, biednymi, nie, wszystko oddać wszystko, że musimy zostać słabymi i odkryć się na miłość Boga. To nie jest tak, że musimy być słabymi i po prostu niech to w naszym Nie. Musimy odkryć się na siłę Boga, bo ona jest niesamowita. A jakie wnioski dla nas? Nie można nam obmierzać czasu na z, z Bożym słowem, bo tam w tym słowie jest siła, jest że plubyty i dołaty wsi strażdania. Tam jest Boża w słowi, tam jest słowo ukryplenia, tam jest rozumienia naszych strażdań, tam jest Boża syła. Podwiedzcie, ile w nas jest różnorodnych Wyprawdanie, oprawdanie i tak dalej, że ja nie może czytać słowo, ja nie mogę roz, rozmawiać słowem. Na, na, na jakby polarnej pozycji, można powiedzieć. Beru, Ewangelii, ja niczego z niej nie rozumiem. Albo Beru, Ewangelii, ja już wszystko rozumiem. Tam, że niczego ciekawego nie ma, bo ja już tak doskonało znaję. I nic nowego o tym nie będę znać, nie, da. I, I też jest takie sytuacje, że nas po prostu wycztałkuje ta Biblia. Wsze ważniejsze za Słowo. Nie mamy od Niego czasu. I w takich sytuacjach, znacie, kiedy przychodzi takie emocjonalne jakby zniechęcenie czytać Słowo, to muszą mieć to jedno prawo. Jak, jak złożyć to prawo? Ja i tak budu z tobą. Ja będę tobie wierny, tak jak w lubowie. Czasem je kryzysa w podróży, i wtedy, teraz sobie teraz mówię: Ja i tu, tak budo z tobą, kochana. Ja i tak będę z tobą, kochany. Ja będę tobie wierny. Ja będę Tobie lubyte, nie niszczone, zniszczyć nasze wizjności. Tak samo też skąd Biblii. Biblii, Я і так буду з тобою, буду тебе читати, навіть якщо я не розумію, навіть якщо я все знаю, навіть якщо не хочеться мені, я і так буду з тобою. Я не мушу цього розуміти. Я навіть не мушу розуміти, що зі мною відбувається. Я хочу е, з тобою провести час з особою, з Ісусом, який в Слові Присутні. Я буду з тобою, хочу вчитися від Тебе, хочу тебе любити. i chcą przyjąć siłę. Hmm, tak. Nawet jeśli mają wyjść straszne zdania. Zresztą straszne zdania przeżywają ale Bóg chce samemu temu Słowu dać nam siłę ich przenosić po prostu. Także mają takie prawo, jakie przez świata Boga Ja i tak będę wierna Bożemu Słowu, niezależnie od tego, Do końca będę wierna. Radykalnie. Nie podobaj się się No Na żal ja, ja nie wierzę Słowu Bożemu, ale próbuję i z też chcę spróbować. Stawaj Chrystus, charno do mnie, jak przez świata Bogorodnica, wyproszę w łasku, wierności Bożemu Słowu.